Cześć, ja jestem Galdamir, a to jest Battlefield 4, a dokładniej dodatek Wojna na morzu, który do sprzedaży trafi 8 kwietnia, jeśli ktoś nie posiada konta premium. Natomiast jeśli tak jak ja macie konto premium, to możecie ginąć na mapie Łamacz Fal lub na każdej innej mapie, jeśli to sprawia wam przyjemność. Mi zdecydowanie nie, chociaż lubię tą grę za całość jakby, niezależnie od tego, czy idzie mi lepiej czy gorzej. No wiadomo, że przyjemniej się gra i człowiek się lepiej bawi, gdy wygrywa, zwłaszcza w takich grach jak Battlefield czy StarCraft, gdzie rzeczywiście gra toczy się o zwycięstwo. No więc tak jak powiedziałem, jesteśmy w dodatku Wojna na morzu, mapa Łamacz Fal, jedna z czterech nowych map dostępnych w Battlefieldzie. No i cóż więcej powiedzieć, na razie trudno mi mówić o jakichś moich wrażeniach z gry, ponieważ to jest druga mapa, jaką widzę. Ta pierwsza, wiecie co, w zasadzie to się nie różni szczególnie poza tym, że trudno jest się przedostać między dwoma położonymi od siebie dość daleko punktami. Dlatego, że dzieli je woda. One, tak jak na przykład tutaj, nie wiem, czy uda mi się chwilę przeżyć, to są wyspy, tak? Poprzednia mapa, na której grałem, to były chyba Zagubione wyspy. Więc tu wyspy, tam wyspy, generalnie archipelagi, pomiędzy którymi no jakoś trzeba się przedostawać. No i jakby droga morska jest oczywiście jak najbardziej otwarta, natomiast jesteśmy wystawieni na odstrzał jak kaczki. No i z tego, co na razie mogę powiedzieć, chociaż nie wiem, czy to jest tak do końca opinia odpowiednia o tej grze, wydaje mi się na ten moment, że są to mapy i rozgrywki bardzo nie, nie pojedziemy tym już. Rozgrywki i mapy bardzo dobre dla snajperów. Zwłaszcza takich typowych snajperów z długą snajperką. Jeśli oglądaliście już moje filmy wcześniej, to wiecie, że mnie najbardziej bawi krótka snajperka. Znaczy, <laughs> krótka snajperka, źle powiedziałem. Karabin wyborowy. Czyli taka snajperka, z którą trzeba pobiegać, którą trzeba się Trzeba się troszeczkę naprzemieszczać, czyli przemieszczać, żeby zabijać przeciwników. Nie jest to taka statyczna gra, gdzie siedzę w kilku, powiedzmy, wybranych miejscach i czekam na moich przeciwników. Co to, to nie. To w każdym razie nie jest zabawa dla mnie. Dobra, mamy jakiegoś pana, który tam przez okienko do nas wyglądał. I nie wyszło to dla niego najlepiej. Dobra, tu postawmy znacznik odrodzeń. Jestem w jakiejś drużynie, więc może się to przyda mojej drużynie do szturmowania. Tą rolę snajpera, taką bardziej zwiadowczą, zdecydowanie najbardziej lubię. Podejść gdzieś, postawić znacznik, poczekać pod punktem na moich sojuszników. Czasami go przejąć, ale rzadko, bo to nie wychodzi mi najlepiej. To znaczy ta snajperka po prostu temu nie służy. Jeśli spotkam kogoś z karabinem, kto pozna moją pozycję, to już niewiele jestem w stanie z takiej sytuacji wyciągnąć. Chyba że właśnie przeciwnicy nie wiedzą, gdzie jestem i gdzieś ich z daleka. Jest bardzo daleka, ale jednak z daleka wypatrzę, ale no. Wiadomo, że to nie zawsze wychodzi. Być niezauważonym nie jest tak łatwo. Już gdzieś zabili jakiegoś mojego towarzysza w okolicy. Spróbujmy najpierw zająć ten punkt. A potem się będę zastanawiał, co dalej. No oni się tutaj respawnują na mnie. To nigdy nie jest dla snajpera dobre. On po to stawia swój znacznik, żeby raczej ludzie się na nim nie respawnowali, bo to jest po prostu niebezpieczne. Zdradza pozycję, pokazuje, gdzie snajper jest. No to jest w zasadzie koniec przygody snajpera. Jeśli przeciwnik zna twoją pozycję. No okej, spróbujmy się przemieścić gdzieś tu. Punkt B nam tu spada, nie wiem, gdzie siedzą przeciwnicy. Trzeba ich znaleźć i wyeliminować. Okej, tu ich na pewno nie ma z tej strony. I na pewno już ten punkt zajęli. Więc można się spodziewać, że z czasem ich tu będzie coraz więcej.
Płyną tu jakieś nasze łodzie. A tych łodzi oczywiście jest sporo, bo no, taki dodatek i też to jest najlepsza możliwość przemieszczania się pomiędzy punktami. O, efektowne zestrzelenie śmigłowca. Mieliście okazję zobaczyć właśnie. Mam nadzieję, że ta gra nie potrwa zbyt długo, że zmieści się w jednym odcinku. Myślę, że że pokażę wam z czasem kilka kolejnych map, kiedy trochę w Battlefielda pogram. Nie ukrywam, że ostatnio Titanfall zajmuje takie topowe miejsce, jeśli chodzi o gry FPS i przez to no, wiadomo, że nie wystarcza czasu na wszystko. O, mnie tu... No tak, łamacz fal. Tak przypuszczałem, że to jest jakieś miejsce, gdzie mamy do czynienia z łodzią podwodną. No niestety, nie znam map, nie wiem, z której strony przeciwnicy najczęściej nadciągają, bo takie punkty się już mniej więcej zna. Choć oczywiście zginąć można wszędzie, zawsze i od każdego rodzaju pocisków. My tu możemy coś konstruktywnego zrobić. Możemy spróbować wyjść. Aj, mój błąd, mój błąd, mój błąd. Spanikowałem zupełnie. No niestety, to, że ostatnio grywam raczej w Titanfalla też wpływa na fakt, że nie mam takiego feelingu strzelania. Jeśli chodzi o Battlefielda, mi tego feelingu zawsze brakowało. No a teraz to już nie może być inaczej. Zupełnie nie wiem, to nasz. No ten już nie i tak nie udało mi się go zabić, 18% życia. Ach, fatalnie. Ktoś go chociaż zabił, to chociaż o tyle dobrze. Fajne miejsce, podoba mi się.
Spróbujmy gdzieś tutaj znaleźć sobie miejsce i troszeczkę się zająć naszymi przeciwnikami. A, to jest nasz kolega, który zginął przed chwilą. Dwóch widziałem. No, niestety oni też mnie widzieli. No więc ta mapa trochę bardziej, przynajmniej na tych niektórych punktach, trochę bardziej podjazdowa niż ta poprzednia, bo ta poprzednia, którą grałem, no, wydawała mi się nieszczególnie inna od tych, które już w Battlefieldzie znam i cenię. Ktoś tu idzie. Tylko nie z tej strony. Ech. No cóż. Tak to bywa niestety. Jeszcze raz. Jestem uparty bardzo. Wiem, gdzie on był. Wiem, że stąd przyszedł. Ale już go tu oczywiście nie ma, bo gdyby był, to byłoby bardzo nierozważne z jego strony. Skoro mnie tu zabił, to na pewno przewidział, że mogę tu wrócić. Nie było szans. Ale próbować trzeba. Że ja go za pierwszym razem tam nie zabiłem. Fatalne. No i właśnie, kiedy kiepsko mi idzie i kiedy źle mi się strzela, to potem, kiedy spotkam przeciwnika w takim kontakcie bezpośrednim, nie sposób się czuć pewnie i dobrze. Już mnie widział, więc mogę co najwyżej tędy przebiec. Spróbować poszukać innego miejsca, bo O, jeszcze. Za późno, za późno kontratakowałem. Jeszcze mnie zanożował. To był ten, którego między innymi zabiłem, okej. No cóż. Ale idzie nieźle. Prowadzimy, więc oby tak dalej. Jeśli udaje się nam... Teraz chyba wszędzie byli. Jednego zabiłem, drugi biegł. Trzeci musiał mnie zabić, bo od tego, który mnie zabił, najprawdopodobniej gdzieś od tyłu zupełnie nie widziałem. No nie, nie chciałem być na łodzi, to nie jest przewidziane dla mnie miejsce. Znaczy mogę trochę popływać, ale bez przesady. Rozumiem, że to są tylko race. Nie trafiłem go w ogóle. No cóż, jak to na wojnie widzicie, w Battlefieldzie tak naprawdę nic się nie zmieniło. No gra wygląda... Jest jakby zbliżona do tego, co mogliśmy obserwować we wcześniejszych dodatkach. I myślę, że nikt nie liczył na jakieś wielkie przełamanie. Niektórzy byli bardzo zawiedzeni tym, co zobaczyli. Tym, że w poprzednim dodatku zobaczyli jedynie stare mapy. Ja uważam, że one ożywiają tą grę i sprawiają, <sighs> że chce się grać i że chce się bawić. No jak tak ginę, to tam nie boli, bo to w dużej mierze też wynika z tego, że wam w tej chwili coś opowiadam i nie skupiam się tak na grze, jak powinienem, ale no tak już po prostu jest i trudno. Ale nie dam się. Ach, myślałem, że jeszcze tym granatem dostanie, ale już nie, tam ich było trzech, więc pomyślałem o granacie, ale za późno. Za długo to trwało. I znowu. Siedzą tu u góry, kampią na tych schodach przy dwóch czy trzech miejscach, w których można wbiec w to miejsce. Teraz już nie wiem, gdzie tu się wychylić, żeby było w miarę bezpiecznie, bo tu nad tymi schodami.
Pewnie też ktoś jest. No nic, idzie fatalnie, ale trudno. Tak bywa w Battlefieldzie. Tak czy inaczej możecie, no, minimalnie przynajmniej zobaczyć, jak ta... No nie, no po prostu... No i to znowu ten sam. Trzeci czy czwarty raz z rzędu zupełnie nie mam wpływu na... No, wpływ mam, ale nie czuję wpływu na to, żebym mógł go jakoś rozłożyć na łopatki. No dobra, nie idźmy tam. Pójdźmy tu na B. Zobaczmy, co się tu dzieje. W zasadzie nie dzieje się tu wiele. Może to dobrze, bo chwilę dłużej pożyję i mogę wam popowiadać. Nie wiem, co tu w powietrzu wisi. Wygląda trochę jak kontener. Pewnie jakiś błąd gry. No jeszcze trzeba się z tym liczyć. No cóż, generalnie ta muzyczka, którą słychać w tle, dowodzi, że gra się już kończy i że dobiega końca i jeden przeciwnik i koniec. Udało się wygrać, chociaż jakoś nie czuję, żeby to była w dużej mierze moja zasługa. Te statystyki są no kiepskie. Ale myślę, że jak na drugą mapę w dodatku Wojna na morzu to nie jest najgorzej. Ja też, jak widzicie, nie mam zbyt wysokiego poziomu, bo na tego Battlefielda też nie starcza mi czasu i nie mam go aż tyle, ile chciałbym mieć, ale bawię się dobrze i myślę, że o to chodzi. Jeśli wy w grach komputerowych w jakiejś grze bawicie się dobrze, to po prostu się przy niej bawcie i nie przejmujcie się tym, że już ma swoje lata, że grafika już nie jest taka, jak może fajnie by było, żeby była. Trudno po prostu. Jeśli bawicie się dobrze, to róbcie to nadal i do tego was zachęcam. Ja tymczasem ruszę do kolejnej gry, która bardzo mnie w ostatnim czasie bawi, do Diablo 3, do dodatku Reaper of Souls i ten dodatek w najbliższym czasie z pewnością będziecie mogli zobaczyć na moim kanale. A teraz już się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!